Wczoraj żyłem jak każdy, dzisiaj rozwijam karierę. Teraz to ja rozdaję karty, rozwalę całą barierę. Przeżyłem dużo, ciągle się ze mnie lało. I nie ukrywam, że to bolało. W tej chwili każde słowo jest jak sakrament. Świeci jak kolorowy diament. Można nawet zabić się na amen, bo po prostu to jest człowiekowi dane. Jestem w XXI wieku youtuberem, raperem, superbohaterem. Nie mam nikogo, więc nie rób mi tu dramy. Umiem latać i przenikać ściany. No i nie pukaj do mojej bramy, nawet jeśli będę zakochany. Rozjeżdżam ten refren jak szef, także zaraz będzie lać się krew. Zostanę królem aż do końca dni. TheBartek to plan, więc nie rozkazuj mi. Jeśli chcesz, to możesz dostać bana albo kika. Jestem jak walony superbohater, który przybywa, pomaga i znika. Rozjeżdżam ten refren jak szef, także zaraz będzie lać się krew. Zostanę królem aż do końca dni. TheBartek to plan, więc nie rozkazuj mi. Jeśli chcesz, to możesz dostać bana albo kika. Jestem jak walony superbohater, który przybywa, pomaga i znika. Jestem jak lord, który rządzi w zamkach, mówią na mnie młody lord. I to jest absolutna prawda, młody Samarytanin przemierzając świat, a bidak rozwala i to nie jest wcale Fata Morgana. Nieznana substancja właśnie płynie mi do gardła. Jestem jak Einstein, murowana baszta, to moja dusza, która podpowiada mi bam bam, na mnie takie dziki szał. Ja i tak nagram beef, będę królem, jak gdyby nigdy nic. Skaczę wysoko jak kangur, ja to superbohater, ja nie bankomat, nie rozdaję kasy, chociaż jeżdżę w karocach. TheBartek jest królem i kropka, młody Samarytanin, któremu było ciężko i raz w życiu się czołgał. Jutro premiera mojej płyty, tylko to się dla mnie liczy. I tak dostaniesz bana, 3 koła followersów i to jest Fata Morgana. Rozjeżdżam ten refren jak szef, także zaraz będzie lać się krew. Zostanę królem aż do końca dni, TheBartek to plan, więc nie rozkazuj mi. Jeśli chcesz, to możesz dostać bana albo kika. Jestem jak walony superbohater, który przybywa, pomaga i znika. Rozjeżdżam ten refren jak szef, także zaraz będzie lać się krew. Zostanę królem aż do końca dni. TheBartek to plan, więc nie rozkazuj mi. Jeśli chcesz, to możesz dostać bana albo kika. Jestem jak walony superbohater, który przybywa, pomaga i znika. Jeśli chcesz, to możesz dostać bana albo kika. Jestem jak walony superbohater, który przybywa, pomaga i znika.